Czasami zachodzi potrzeba pobrania danych z innych plików, aby nie wprowadzać ich ręcznie do Excela. Właśnie należy importować wówczas dane. Dane można importować z różnych plików, z różnych programów. Po prostu program bazodanowy, który obsługujesz, albo taki, który właśnie ktoś obsłużył, wyeksportował bazę danych, wyeksportował dane do pliku, na przykład do pliku tekstowego, czy do pliku o rozszerzeniu C S V w Excelu i po prostu taki, takie dane, taki plik należy zaimportować do Excela. Zajmiemy się właśnie tym. W górnym menu dane weźmy sobie pobieranie danych zewnętrznych, a następnie z pliku i po prostu należy odszukać w lokalizacji twardego dysku plik do importu. My sobie, my zajmiemy się teraz importem pliku tekstowego. W tym momencie nasze dane są na podglądzie tutaj poniżej, natomiast jest to teraz krok, krok pierwszy z trzech kreatora importu tekstu. Jeżeli wybierzemy sobie którąkolwiek z tych opcji, albo musimy sobie określić, jaki jest typ pliku, czy rozdzielany, czy plik o stałej szerokości. Stała szerokość to znaczy tutaj w ogóle już by na podglądzie danych była, byłyby widoczne takie potencjalne tabele, kolumny, no i wówczas byłyby to kolumny o stałej szerokości, dlatego trzeba by było wybrać tą opcję. Jeżeli nie ma różnicy między tymi opcjami na podglądzie, wówczas naj-, najpewniej jest to tekst rozdzielany. I teraz rozdzielany czym? Rozdzielany jakimiś znacznikami. Ten znacznik to jest tak, na, tak jak na przykład przecinek, tabulacja, może być też spacja, może być też średnik. Wówczas w kolejnym kroku będziemy mogli wybrać te właśnie znaczniki, aby zobaczyć, jak najlepiej nasze dane będą układać się w kolumnach. Natomiast teraz możemy określić, od którego wiersza nasz import zaczynamy. Oczywiście w naszym przypadku od pierwszego. I jeżeli nasze dane tutaj przedstawiałyby pewne nieścisłości odnośnie polskich znaków, musiałbyś wybrać pochodzenie pliku. Najczęściej, jeżeli widziałbyś tutaj zamiast polskich znaków jakieś inne znaki, wówczas należałoby wybrać tutaj taką opcję jak kodowanie tekstu U T F osiem.
Unicode U T F osiem i po wciśnięciu polecenia dalej będziemy pracować na już układaniu danych w kolumny. Standardowo akurat tutaj włączyła się spacja, dlatego kolumny chcą się podzielić w taki właśnie sposób. Oczywiście nam to nie odpowiada, te dane w ogóle są źle poukładane, nieczytelne w nagłówkach. Tam gdzie jest spacja, tam po prostu powstała kolumna. To w ogóle nie jest to, o co nam tutaj chodzi. Dlatego wyłączam spację. Nasze dane są teraz w taki sposób poukładane, czyli jeszcze nie poukładane w zasadzie. No i sprawdzamy, jakie ograniczniki najlepiej będą spełniały nasze oczekiwania przy układaniu tego tekstu w kolumnach. Jeżeli weźmiemy sobie tabulator, okazuje się, że w tym naszym tekście ani jeden tabulator nie był wciśnięty. Średnik. W tym momencie okazuje się, że nasze dane są rozdzielane właśnie średnikami, czyli tam, gdzie jest napis, tam, gdzie jest naciśnięty średnik, tam powstaje po prostu kolumna. Zobaczymy, co się dzieje przy przecinku. Okazuje się, że przecinki także są w tym tekście, ale ten nasz dokument także źle się układa, jeżeli chodzi o rozdzielanie przecinkami, no bo te dane nie są adekwatne do tego, co mają sobą reprezentować w kolumnach. Spacja, dokładnie to samo, to co było na początku. Jeżeli byłby jakiś inny znacznik, który tutaj byśmy wprowadzili, na przykład kropkę, wówczas kropka by rozdzielała nasze, nasze wiersze, nasze rekordy. Jeżeli taka by była konstrukcja naszego tekstu, no to wówczas byłoby dobrze. Oczywiście w naszym przypadku to jest błędne. Najlepiej odczytać nasze dane można przy pomocy średnika, czyli nasze dane są rozdzielone średnikami. Jeszcze jest taka ciekawa tu opcja, kolejne ograniczniki traktuj jako jeden. Chodzi o to, że jeżeli by w tekście, w tym rekordzie byłby średnik obok średnika, średnik obok średnika, wówczas taki średnik byłby traktowany jako pusta kolumna albo jako właśnie yy, byłby pomijany. Czyli jeżeli teraz bym to włączył, nasze średniki by w tej chwili traktowane byłyby, wystąpienie obok leżących średników traktowane by było jako jeden. Możemy sobie sprawdzić, czy jakiekolwiek zmiany tu zachodzą. W naszym przypadku nie zachodzą, nie musimy tego włączać, dlatego pójdziemy o krok dalej. W tym przypadku jest to krok trzeci z trzech. Formatujemy dane w, kolumnie, w kolumnach. Każdą kolumnę można sobie zaznaczyć i sformatować według tego formatu, który tutaj mamy dostępny w opcjach. Możemy także wyłączyć import jakiejkolwiek z kolumn i w tym przypadku włączymy sobie kolumnę pierwszą i włączymy opcję nie importuj kolumny.
Jeżeli nasze dane w kolumnach zawierają zarówno teksty, jak i liczby, możemy pozostawić je jako format ogólny. Najczęściej ten format jest wpisany po prostu jako domyślny. Po wciśnięciu przycisku Zakończ nasze dane chcą się już zaimportować, ale w tym momencie musimy określić miejsce lokalizacji naszego pliku, nasze, na, miejsce początku importu naszych danych, dlatego y, trzeba wybrać którąś z komórek, aby od tego dokładnie miejsca nasze dane się zaczęły importować. Możemy oczywiście wybrać nowy arkusz, y, ale w tym momencie mamy ten pierwszy i zostawiamy tą opcję. Po wciśnięciu OK nasze dane chcą się zaimportować i właśnie to zrobiły. Dlatego jeżeli w kolumnach nasze dane zostały poukładane w sposób prawidłowy, wszystko jest poprawnie, możemy tylko stwierdzić, że jest to jakiś zapis zakupów, jakiejś faktury, gdzie mamy nazwę towaru, ilość, cenę jednostkową danego towaru, wartość towaru netto, podatek V A T, wartość podatku V A T i wartość towaru brutto. Ta dana, ta, te, ta tabelka była wykonana na podstawie, te dane były pobrane na podstawie tabeli faktury vatowskiej, dzięki której tutaj, znaczy w tej fakturze były wyliczone po prostu wartości poprzez formuły, poprzez funkcje, poprzez działania dostępne w Excelu. Zobaczmy teraz, jak wygląda plik, który, na podstawie którego te dane poukładały się w taki właśnie oto sposób. Plik nazywa się importowanie T X T. No i pokażmy sobie ten plik. Wygląda on w ten sposób. Zwróć uwagę, nasze dane są tutaj, jeżeli byśmy chcieli to poczytać, w ogóle nieczytelne, to znaczy nie wiemy, co z czego wynika, nie wiemy, co to jest jeden siedemnaście, co to jest sześć, co to jest dziewiętnaście i tak dalej. Nasze dane dzięki możliwości narzędzia, narzędzia importowania w Excelu, te dane zostały zaimportowane i wyglądają tak, jak widzisz to na załączonym pliku, czyli wykonaliśmy sobie import pliku tekstowego do Excela.